Witam serdecznie po raz siódmy na naszym biegu nad Tanwią. Jest to już bieg, który się wpisał w tradycję, ale zarazem bieg, który co roku otwierał sezon turystyczny.
My jako grupa występujemy tutaj bodajże drugi raz. Trasa przyjemna. Niezbyt wymagająca, chociaż dla niektórych może. Staramy się zająć czołowe miejsca. Niektórzy z nas myślę, że liczą na podium. Liczymy na dobrą zabawę. A również chcielibyśmy zaprosić 28 sierpnia na godzinę 11 do Tomaszowa Lubelskiego. Organizujemy bieg wspólnie ze starostwem, też 10 km oraz marsz Nordic Walking. Serdecznie zapraszamy wszystkich zainteresowanych na ten bieg.
Ja się bardzo cieszę, że jest jednak tak licznie przybyliście na dzisiejszy bieg. Drodzy Państwo, będziecie biegli piękną trasą. Ona jest ciutkę zmodernizowana. Widzicie, że szata ci, co do nas co roku przybywają, troszkę się zmienia. Robimy to wszystko też i dla Was, żeby było i bezpiecznie, i wygodnie. Więc moi drodzy, ja życzę, żeby wszyscy ci, co wystartowali, dobiegli.
Fajna ta traska jest.
Biegniemy nad Tanwią, w przepięknym terenie położonym malowniczo.
wzdłuż i Jelonka, i Tanwi, ale zarazem też miejsce, gdzie jest czyste powietrze, zdrowe, świeże, jak również też i pogoda jest przepiękna, bo ona jest taka typowo dla biegaczy, z tego się bardzo cieszę. Pragnę podziękować wszystkim biegaczom, którzy się dzisiaj do nas zgłosiło, a jest ich niemało, bo tak jak już w tej chwili jest około 150 osób, więc jakby co roku nam ta liczba wzrasta. Być może pandemia też troszkę nam namieszała, ale mam nadzieję, że kolejne lata będą jeszcze lepsze. Staramy się zawsze wybiec do przodu i ułatwić wiele takich możliwości pobytu w naszej miejscowości, tak jak mamy toalety pobudowane miejskie, gdzie już można swobodnie, spokojnie się umyć, odświeżyć, jak również duży parking i miejsce, które tutaj się znajdujemy. Jest to również pięknie wpisana tradycja w nasze i nasz kalendarz, który odbywa się, imprez i uroczystości, które organizujemy, ale też stwarzamy możliwość spotkania się, zintegrowania naszych biegaczy. Także serdecznie się cieszę i zapraszam wszystkich do biegania. Mamy naprawdę duże możliwości, ścieżki piesze, rowerowe, mamy gdzie pobiegać, bo przede wszystkim lasy, lasy, zdrowo, czysto. Także serdecznie zapraszamy.
Ale żadne nie.
To zaraz kijki będą chłopaki.
Ja już, powiem ci szczerze, już mnie parę ciupnęło, nie? Ale się pryskałem, nie? Bo udarka to aż tak. I Monika przyjeżdżała po czasami jeszcze jaką przewoziła mnie gdzieś, tak? To po drodze już mówi, kurde, nie idziemy trzymać po drodze, mówi, latają, mówi, stój to, a to mi wylecie, nie? Ale i tu nie ma. Nie ma ani ślepaków, ani komarów. U mnie to droga ale nie jak u myszka. To ja mam takiego przyszywanego szwagra z Łodzi, nie? Przyjechał z Krystyną. Jego jak meszka ciupnie, Nie, to się rana robi jak czyra, po czyraku z dziurą.
To puchnie.
I
No, witajcie wszyscy.
To jedno. Ostatnio to tylko cztery ciupnęło, nie? Do lekarza pojechał, nie? I lekarz.
Chyba numer został zgubiony w lesie. Brawo.
Nie wiadomo, co robili. Komu to gratulować?
Jaki pani numer ma? Miała?
Mieliśmy.
Jaki?
A, kto to wie?
Bez numeru?
Ale biegliśmy razem, wszyscy nas widzieli. O, jestem szczęśliwy. Jestem szczęśliwy.
Ostatnie metry.
Idzie uśmiechnięta.
Brawa. Pani Iwona.
Brawo!
Gratuluję, wszystko zdrowe. Koreńce.
Ja również gratuluję i jeszcze jeden medal do kompletu.
Gratuluję. O,
Proszę bardzo.
wszyscy wybiegli.
I dla pani jeszcze na pamiątkę z tamtego roku.
Pięknie, uśmiechnięta, zadowolona. Gratuluję.
Brawa dla pani Asi z Horyńca Zdroju.
Ja również gratuluję jeszcze jeden medal na pamiątkę.
Nazywam się Monika Kosz, jestem z Pawłowa. Jestem tutaj na biegu już drugi raz. Trasa bardzo fajna, przyjemnie się biegło, bardzo dobrze oznaczona. Pogoda dopisała, cieplutko. Polecam.
A pierwsze miejsce wędruje do Moniki Kosz, 49 minut i 47 sekund. Zapraszamy panie. Proszę Państwa, brawo. I oczywiście zdjęcie. Kolejna kategoria, kobiety 30. Trzecie miejsce wędruje do Elżbiety Lasota, 54 minut 10 sekund. Drugie miejsce do Anny Wolusiewicz, 54 minut 02 sekundy. I pierwsze miejsce do Lucyny Barank-Hałasa, 52 minuty 22 sekundy. Proszę Państwa, brawo. I oczywiście zdjęcie. Kolejna kategoria, mężczyźni 30. I uwaga, trzecie miejsce dla Sebastiana Kubiszyna, 39 minut 01 sekunda. Drugie miejsce Pawła Wybranowskiego, 38 minut 43 sekund. I pierwsze miejsce wędruje dla Przemysława Oleksy, 36 minut 30 sekund. I tutaj wiemy, że pana Przemysława zastąpi kolega, bo niestety dobiegł, pierwsze miejsce zdobył, ale kontuzja i musiał pojechać do szpitala. Przechodzimy do kolejnej kategorii, kobiety 40. Drugie miejsce wędruje do Renaty Koper, 55 minut. A pierwsze miejsce dla Agnieszki Homa, 51 minut 13 sekund. Brawo! I kochani, kolejna kategoria, mężczyźni 40. Trzecie miejsce dla Marcina Repeckiego, czas 42 minuty 56 sekund. Drugie miejsce dla Pawła Sawickiego, 42 minuty 53 sekundy.
I pierwsze miejsce dla Krzysztofa Gruszczyńskiego, 41 minut 04 sekundy. Brawo! Przechodzimy do kolejnej kategorii, kobiety 50. Trzecie miejsce wędruje dla Moniki Klimkowskiej. Godzina 01 minuta i 10 sekund. Brawo! Drugie miejsce do Joanny Biszkont, 57 minut 55 sekund. A pierwsze miejsce dla Doroty Szczepuch, 52 minuty 24 sekundy. Brawo! To teraz panowie 50. Trzecie miejsce dla Andrzeja Rycaka, 46 minut 45 sekund. Drugie miejsce dla Janusza Kornagi, 43 minuty 39 sekund. I pierwsze miejsce dla Janusza Miazgi, 42 minuty 18 sekund. Brawo! I proszę Państwa, kolejna kategoria, kobiety 60. Pierwsze miejsce wędruje dla pani Marceliny Wyłupek, 59 minut 40 sekund. Brawo! I kolejna kategoria, mężczyźni 60. Pierwsze miejsce wędruje dla pana Stanisława Chrymaka, 52 minuty 10 sekund. Drugie miejsce dla Andrzeja Jacka, 49 minut 13 sekund. I pierwsze miejsce dla Wojciecha Kułakowskiego, 46 minut 21 sekund. Brawo! I przechodzimy do kolejnej kategorii Open Kobiety. I trzecie miejsce wędruje dla Agnieszki Homa, 51 minut 13 sekund. Drugie miejsce dla Agaty Murzacz, 50 minut 48 sekund. I pierwsze miejsce dla Moniki Kosz, 49 minut 47 sekund. Zapraszam i gratuluję. I teraz kolejna kategoria Open Mężczyźni. Trzecie miejsce wędruje dla Sebastiana Kubiszyna, 39 minut 01 sekunda. Pawła Wybranowskiego, drugie miejsce 38 minut 43 sekund i pierwsze miejsce dla Przemysława Oleksy, 36 minut i 30 sekund. I prosimy również o kolegę o odebranie dyplomu pucharu. I proszę Państwa, kolejna kategoria Nording kobiety. Trzecie miejsce dla Iwony Zapolskiej-Czarny, godzina 14 minut i 45 sekund. Drugie miejsce dla pani Wiesławy Kubiszyn, godzina 06 minut 22 sekundy. I dla pani Ireny Rykały pierwsze miejsce, godzina 04 minuty 55 sekund. Brawo!
I proszę Państwa, już ostatnia kategoria Nordic Walking mężczyzn. Trzecie miejsce dla Ryszarda Koprowskiego, godzina 05 minut 29 sekund. Drugie miejsce dla Sebastiana Majdaka, godzina 05 minut 25 sekund. I pierwsze miejsce wędruje dla pana Tomasza Rykały, godzina 05 minut i 26 sekund.
Proszę Państwa, bardzo dziękujemy organizatorom i panu wójtowi za to, że mogliśmy się znowu tutaj spotkać. Parę lat temu pan wójt wręczał ten oto klucz do wrót gminy Susiec, aby na tym Roztoczu wszyscy fajnie się bawili i uprawiali turystykę. Zatrzasnęły nam się w tamtym roku te wrota, ale klucz pozostał i dzisiaj wręczam ten klucz panu wójtowi, oby na pamiątkę został i zawsze nam te wrota otwierał.
Szanowni Państwo, ja muszę odpowiedzieć naszemu kochanemu zawodnikowi. Tak, ten klucz dałem jako honorowy klucz. Obywatel gminy Susiec może zawsze przyjeżdżać, otwierać sobie, wchodzić do naszej gminy i on to robił niejednokrotnie, bo co roku jest, zawsze nam towarzyszy i za to chcę również serdecznie podziękować. Ja w ogóle wam wszystkim chcę serdecznie podziękować, że jesteście tutaj z nami, że możemy się bawić, że wy możecie też się sprawdzić, bo tak naprawdę to wy jesteście tutaj najważniejsi i to, co robicie, to jest piękne. Dziękuję jeszcze raz panu.
Proszę Państwa, i bieg został zakończony. Wszystkim dziękujemy.